Cześć, z tej strony Burza, witam was w następnym odcinku z Valorant. Dzisiaj zaczynamy nową serię. Serię gier rankingowych. Nie wiem, ile ona potrwa. Będę w niej próbować osiągnąć jak najwyższą rangę. Zaczynam z brązem 1. W piku miałem, czyli moja najwyższa ranga to był Silver 2. Tylko nie wiem, który to był akt. O, Silver 1. Silver 1. O, Silver 2. Nie miałem nic powyżej, bo jakoś nie umiem, ale kiedyś miałem tak z 40 pingu. Teraz mam lepszy internet, teraz mam nadzieję, że pójdzie trochę lepiej. Suma zwycięstw 117 rankedów wygrałem. No, chciałbym wrócić do Silvera. No jednak dużo pracy przede mną. Chociaż może bym się jeszcze rozgrzał przed tym. Bym się rozgrzał, no. Trochę sobie poszczelam i idę. Nie ma co się tutaj rozsiadać. Po prostu trochę sobie poszczelam, trochę poćwiczę refleks i idę. Bo dzisiaj gram pierwszy raz Valoranta i wcześniej nie grałem i się nie rozgrzewałem, więc... O, jak widzicie. Więc taki mały poszedł na rankeda, to by było słabo. Chciałbym Ascenta, no bo na tej mapie mi się gra najprzyjemniej. Najbardziej bym nie chciał Corrode, czyli tej nowej mapy. Nie wiem, czy to się tak mówi, czy jak. O, Lotus też by był. Nawet nie wiem, jakich map nie ma w tych rankedach, bo ja... <gasps> No proszę, dziękuję Valorant. Chyba mnie tu ktoś wysłuchał. Wybrałbym Jetkę. No Jezu, mamy instaloka ISO. No to co, wiadomo, że najlepiej jakby ranked był wygrany. W ogóle Sky w przeciwnym teamie 3500 pingu. Ale to nie jest dla mnie zabawne, bo ja też kiedyś miałem taki ping. Jeszcze nawet ostatnio. Więc to nie jest nic zabawnego, bo teraz mam lepszy internet i teraz jest wiadomo lepiej.
Został jeden wróg.
Będzie tutaj? Jest! Dobra. Dobra, przejdę sobie tędy. O, dobra. Ej, mamy mądrego smokera akurat. To doceniam. Ale nie... Szkoda, że jetki nie mamy mądrej. Mówię wam, tu ktoś będzie. Był. Dobra, jakbym dostał skana przez smoka. No jak ona tego nie dostała? Dobra.
No nie, no co to jest? Jaki niefart. No nie. Dobra, patrzcie to. Kurde, pies mi wyskoczył. Ojeju. Dobra, pójdę na mida. A najwyżej jak zginie, no to wezmę po nim broń.
Broń tu jest! Dobranoc!
Dobra. Pójdę sobie przez środek. Wezmę tą broń, pożyczę, jak już jest, to biorę. Dobra, aj dobra, nie, bo ja muszę mu pomóc. Już biegnę. Dobra, ej, sam sobie poradził.
Na razie.
Dobra. A tu tak, pią! Chciałbym dać tapa w tym meczu. Najlepiej one tapa. Dobra, nie będę trollować rankeda. Czemu nikt nie zamknął drzwi? Po nóżkach.
Został jeden wróg.
Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Pokażę wam skilla.
Został jeden gracz.
Jest! <laughs> Dobra, to trochę było no skillowe, ale nieważne, nieważne, tak?
Widocznie to ja byłam silniejsza.
Ugrałem, ugrałem, to się liczy.
Został jeden wróg.
Dobra, i Chamber był tutaj.
Twoja wina! Mój ult jest gotowy.
Jest! Ej, dobra! Dobra, dobra, dobra. No puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie. Mordo. Marshal. Może Fantoma bym wziął, patrzcie to. Zmarnowałem dasha, ale no cóż.
Blokuję wizję! Blokuję wizję!
A co ona tylko ten robi challenge run tylko szeryfem od brąza do radianta? Ała, coś mi strzeliło w barku. O! Minus 20 do aima, ała. Ale armia.
Mam twój tron.
No nie, czemu z wszystkich akurat ja?
Jeden trup.
Dziękuję. Co się dzieje z moją myszką?
Idealnie.
Drzwi nie działają.
Został jeden wróg.
I dobra.
Uciec mi? Proszę cię.
Musiałbym zrobić ace'a, żeby go przegonić.
Gracz.
No nie, jeszcze to przegramy. No nie.
Tutaj.
Jest? Jest! Dobra, to jest GG.
Został jeden gracz. Spike podłożony.
Ojej.
Pod spodem jest.
Został jeden wróg.
Wróg zabity.
Let's go! Jest! Mamy MVP tutaj. 46? Co jest? Ej, pierwszy raz dostałem prawie 50 RR. No i to był pierwszy odcinek z serii rankingowej. Jeśli następny odcinek też będzie taki, to wbijemy brąza 2. A w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza tam na dole. Możecie napisać, jeśli dotrwaliście do tego momentu, możecie napisać 50 RR. A my się żegnamy. Do zobaczenia w dalszym ciągu serii.